Obudziliśmy się zamknięci w jakichś pokojach, Negrona nigdzie nie było.
Jak się spało, ciołki?
Gdzie ja jestem? Od kiedy na tej sali jest taki pokój? Kurna, zjadłbym se salcesona. Albo jakąś martadelę. Kajżeś jest pędlu z badylem. Twoja stara wyciska pryszcze łokciami.
A twoja stara psika się Old Spice'em.
Ta. A twoja stara podkładała głos pod odkurzacz z teletubisiów.
A twoja stara myśli, że kolejną liczbą po dziesięć jest szukam.
A twoja stara spawa szyny.
A twoja stara jest patelnią.
A twoja stara słucha pornoli w radiu.
A twoja stara szczeka na pociągi.
A twoja stara jest piątym żółwiem ninja.
A twoja stara zna instrukcję obsługi tostera na pamięć.
A twoja stara wygrała wyścigi konne na karuzeli.
A twoja stara dzwoni na domofonie i pyta się, gdzie jesteś.
A twój stary. Eee, a twoja stara. Eee, dobra, spierdalaj lachociągu.
Twoja stara gryzie meble.
Chyba twoja.
O kurwa te, teraz to poleciałeś.
Skończ pierdolić i powiedz nam, co tu robimy.
Czeka was test. Chcę zobaczyć, czy faktycznie się do czegoś przydacie.
A to się zalicza jako lekcję W F u.
Jako lekcja życia, siusiu majtku.
A mogę iść, bo ja mam teraz historię.
Tak łatwo stąd nie wyjdziesz, tłuściochu.
Gdzie jest Borys? Żyje czy coś mu zrobiliście?
Udało się go uratować, lecz jeśli wam się nie uda wygrać, wasz brylaty obsraniec zdechnie razem z wami.
Co my mamy wygrywać?
Za chwilę przyjdą po was moi ludzie. Razem z nimi udacie się na areny, w których będziecie walczyć o życie.
A twój stary to rower.
Twój stary nie zdał do zerówki.
Dobra, turlaj dropsa. Co tu tak świetnie pachnie?
Witaj na testerze psychiki spaślaku. Na twoim nosku jest parówka Berlinka. Jeśli ją zjesz przed tym, jak twoi kumple ukończą zadanie, spotka cię najbrutalniejsza kara.
Nie, tylko nie warzywa.
Coś gorszego niż warzywa.
A to chuj easy peasy lemon squeezy. Ale mnie odbyt boli, co ty mi zrobiłeś?
Witam na łamaczu barier. W twoim tyłku przyspawaliśmy bombę. Masz pięć minut do wybuchu. Jeśli jej nie rozbroisz, to wylecisz w powietrze. Musisz przełamać bariery, Lloydku.
A co ja Borys, żeby srać trotylem? Jak ja mam to wyjąć niby?
Musisz sobie to wygrzebać z dupy.
Zasrany poje, chyba tym twoim kijem se to wygrzebie.
Twoja stara goli czoło.
Dobra, skończ, bo to już nie jest śmieszne.
Chłopaku z zakolami, witaj na podciągarce.
Czemu ja wiszę? Przysięgam, że jak stąd wyjdę, to ci poskaczę po ryju.
Wszyscy to mówili, a teraz leżą w schowku na piłki.
Co mam robić, żeby się wydostać? Gadaj natychmiast.
Jeden z twojej ekipy ma w tyłku bombę. A tak się składa, że na drążkach są czujniki na detonatory. Pierwszy zdetonuje ci kolega, a drugi ciebie. Jeśli puścisz się drążka, to jebnie. Chyba oczywiste. Możesz wybrać lub spróbować wytrzymać.
Przysięgam, że cię ubiję, srogo ulizany oblechu.
Miłego dyndania.
Powiedz mi, chłopcze, od urodzenia jesteś łysy, czy się golisz na bieżąco?
Chuj cię to obchodzi.
Aż pewny też jesteś od dziecka, czy coś ci się stało w pychol?
A ty od dziecka jesteś pierdolnięty, żeby kij nazwać Lucynę i transportować kampera na salę gimnastyczną.
Przyszło z wiekiem.
Dobra, Negron, gadaj, gdzie ja jestem i co to za knefel.
Witaj na kole fortuny. Wciskaj przycisk i zobaczysz, co się stanie. Albo uda ci się wypuścić jednego z twoich kumpli, albo czeka cię paskudna kara.
Czyli tym kneflem albo otworzę nam wszystkim drzwi, albo dostanę jakąś karę.
Żebyś wiedział.
A jaka to może być kara?
Na przykład znieczulenie dla konia.
Ała kurwa. Moja łapa.
Losuj szybko i módl się o łagodną karę. Twoi przyjaciele aktualnie walczą o życie, a ty masz szansę ich uratować. Co prawda będziesz bardzo ciepliał, ale no może wam się uda.
Ale z siebie kurwa faja Negron.
Widzę, że znieczulenie dla konia działa perfekcyjnie. Miłego losowania.
Kurwa, mocny jesteś, pewnie teścia bijesz łachudro, zara cię zeżrę.
A i taki mały szkopu, jak zeżresz jednego z nich, to twój bebech zostanie przepalony, tak? W żarciu na stołówce dodałem kwasu. Walcz na gołe łapy albo zeżrij ich, wypalając się od środka i konając w męczarni.
No to mam problem. Ja pierdolę, jak ja mam to wyciągnąć, akurat mi się srać nie chce.
Na ścianie powieszony jest hak. Spróbuj tego. Licz się z ogromnym bólem i krwawieniem. Ale pomyśl, że tym to szybciej wyciągniesz.
Nie ujdzie ci to na sucho przy holu.
Nie ujdzie, bo sobie popijam właśnie dżinem.
Dobra, zamknij ryj już.
Pamiętaj o haku.
Chryste, przecież to mi rozerwie dupę. Habla, h, u, t, k, f, l. Kurwa, ale ból.
Ojej, słabo wyglądasz, łysolu. Działa znieczulenie widzę. Jeszcze kosą w nogę dostałeś. Przykra sprawa, bo żadne drzwi się póki co nie otworzyły.
Ja je otworzę dzisiaj, ja.
Ups, wylosowano szybki wpierdol Marcina frajerowi do dupy.
A, kurwa, mój łapiszcze.
Cię skurwysynu i próbuj dalej.
Jasny chuj, jaki ból.
Gratulacje, Gamoń. Teraz musisz ją jeszcze rozbroić.
Domyślam się.
Zostały mi do wybuchu.
Kiedyś na Princoku też nam zamotowali i rozbroiliśmy to z waflem, dam se radę. I no kaj tu się baterię wkłada. Oż kuźwa, wątroba, nie wytrzymam.
Ała, moje ręce krwawią.
Spokojnie. Zaraz odpalimy piłę i będzie po rączkach.
Błagam, tylko nie to. Zabij mnie, błagam.
Pokaż jak chłystku. Losuj dalej.
Kurwa, czemu tu nie ma baterii? Jak ja mam to rozbroić?
Gratulacje. Twój łysy kolega otworzył ci drzwi. Teraz możesz im pomóc albo się zwinąć i nigdy nie wracać.
Oczywiście, że im pomogę.
Wstawaj, siusiu majtku, i losuj dalej. Odpływanie równa się zgon.
Daj mi lekarstwo, albo mnie dobij.
Masz przecież znieczulenie dla konia. To ci powinno pomagać.
Błagam.
No dobra, losuj, to może przyjdzie pomoc w postaci medyka na dwie minuty. A ja niestety wypadł ci szybki wpierdol i łamanie żeber.
Zlituj się, błagam. Puść mnie, proszę. Łe, oe, oddychać nie mogę. Gdzie oni są, gadaj.
Znajdź moich ludzi, to znajdziesz też innych.
Chryste Nazarejski. Miłość to ja zaraz ci pomogę.
Jeśli drzwi się otworzą, dostaniesz szansę pomocy. Mutanty zostaną rozstrzelane karabinem i nie zabiją twojego przyjaciela, a tobie połamiemy rękę.
Zgoda, tylko otwórz te jebane drzwi.
Twój łysy kolega musi je otworzyć, a nie wiem, czy będzie w stanie.
Co zrobiłeś Adikowi Kutasie?
Ledwo żyje, ale ciągle próbuje. Skubany dostał trzy razy przekop i ma w sobie z trzydzieści zastrzyków ze znieczuleniem.
Szczur, żyjesz. Chodź stąd, boczku, trzeba pomóc reszcie. Jak się trzymasz? Głodny jestem i mnie wszystko boli. Wytrzymaj jeszcze trochę. Adi i Zakol siedzą w celach i potrzebują naszej pomocy. Dobra, to lecimy.
Niech cię chuj strzeli przy holu. To tutaj. Zakol, trzymaj się, już się tam wpierdalamy. Wchodzę tam z drzwiami. Mam cię za kolaku. Spierdzaj z tego pokoju, bo zara jebnie. Było blisko. To teraz szukamy Adika. Pospieszmy się, bo Negron gadał, że ledwo żyje.
Ktoś tu śpi, albo już kojtną. Twoi się wydostali. Pytanie, czy tobie też pomogą. Rozpylam w twoim pokoju trujący gaz. Za jakieś pół minuty się udusisz smrodem z moich czterotygodniowych sok.
Mam Adika. Co to za odór? O kurwa, chcieli go udusić. Spokojnie, Adrian. Jesteś bezpieczny. Łachleme, plete, o ja. Kurwa, ile on dostał tych zastrzyków. Chuj wie. Trzeba mu to wszystko wyjąć, a przynajmniej jak najwięcej.
Gratulacje, Lojki. Jak już wybudzicie kolegę, to udajcie się do tych drzwi. Mamy do pogadania.
Przysięgam, że odjebię tego kutasiarza z przyjemnością. Na razie mu pomóżmy i zwijajmy stąd. Jak się trzymasz, łysy? Lepiej, ale nie czuję kompletnie nic. No to dobrze chyba. Się kurwa nie ciesz tak, fiucie. Bo co mi zrobisz parkingo głowy, jeden ruch i zostajesz rozstrzelany. Wypuść nas, już nigdy tu nie wrócimy. Oj, wrócicie. Od teraz pracujecie dla mnie. Szabrujecie. Likwidujecie i zdobywacie. Chciałem sprawdzić waszą psychikę i zdaliście test na szóstkę. Należycie w stu procentach do mnie. A jak się przeciwicie, to was odkurwię w najpaskudniejszy sposób. Wszystko jasne, mam nadzieję. Jasne, ale gdzie jest Borys i jak się czuje? Okularnik siedzi u medyków w obozie nerdów. Podrzuciliśmy go, oni go opatrzą i wypuszczą. Daj nam stąd wyjść, a spierdalajcie równo. Lecz jutro zaczynacie pracę. Macie nam zostawić pod drzwiami amunicję, jedzenie i bimber. W innym wypadku wiecie, co się stanie. Wiemy. No to biercie się stąd. Do zobaczenia jutro, Lloydki. Jezu, nie wierzę, że się udało. Chyba pora zmienić szkołę. Ten pojeb nie da nam żyć. A ta apokalipsa może trwać z pięć lat. Preferuję budowlankę. Nigdzie nie idziemy. Przysięgam, że dopadniemy skurwola i zniszczymy jego ludzi. Zakol dobrze mówi. Rozpoczęła się wojna. A my ją zwyciężymy. I razem zlikwidujemy Negrona raz na zawsze. Musimy opracować plan, bo ten pedzio ma mnóstwo osób, a nas jest tylko piątka. Reszta uczniów pewnie nawet nie będzie chciała wchodzić w taki spór. Damy radę. Rozbijemy skurwysyna. Mam nadzieję, że chociaż obecność nam dał. Borys, dobrze, że żyjesz, ale skończ pierdolić. Dobra, to zawijam. Do jutra, chłopaki. Ja też już idę, nara. Ja również. Muszę jeszcze skoczyć do Maka. Dopadniemy gnoja i go skończymy. Mam już plan. Jaki? Powiem wam w najlepszym momencie. Wytresujemy skurczybyka.